Dzisiaj jestem na zewnątrz dla odmiany. Mam trudny temat. Zawsze podejmuję jakieś takie dziwne, trudne tematy. Może coś się zmieni, ale po części też coachingowy. O miłości. Pamiętacie, kiedyś nagrałam film o miłości i wspominałam, że nagram, nawet nie, że nagram, tylko chciałam powiedzieć trochę więcej o miłości eros. Może o tej właśnie tajemnicy przyciągania i do tego mam dzisiaj rekwizyt, kulę ziemską. Siedzę przed katedrą dom na Hackescher Markt. Pokażę Wam odrobinę, o ile widać. Może potem się przejdę. I chciałabym powiedzieć też troszkę o tym, kim jest mężczyzna i kim jest kobieta. Takie naprawdę podstawowe ABC, bo czasami jestem zdziwiona, że ludzie nie mają takiej bazowej wiedzy na ten temat.
Anzi, vedersela pure forse non, cioè con
I co ciekawe, budują związki. Tylko potem się okazuje, że coś tam nie działa w tych związkach i się one rozpadają. Więc ja przyniosłam dzisiaj taki rekwizyt. Dostałam go. <clears throat> To jest taka piłka kula ziemska, ale chciałabym już wyrzucić. A dla pamięci, dla jednego chłopaka, od którego dostałam tą kulę ziemską. On z Argentyny podróżował po Berlinie, po Europie i zatrzymał się jakiś czas w Berlinie i mi dał tą kulę ziemską. I tak z szacunku do daru tak trzymałam, trzymałam i w końcu mówię, dobra, wyrzucam. Ale tak mi przyszło, że może wykorzystam dla pamięci do filmu, który dzisiaj chcę nakręcić. Dlaczego? Dlatego, że właściwie jeżeli mówimy o kobiecie i mężczyźnie, to wrócę do tego, że mężczyzna to jest plus, a kobieta to jest minus. I to będzie łatwo wytłumaczyć po części. W ogóle skąd się bierze to tajemnicze przyciąganie? I co to właściwie jest to przyciąganie? I w ogóle ono jest stworzone, ono istnieje. I teraz tak. Mężczyzna, załóżmy, jest tym plusem, biegunem północnym, a kobieta jest tym minusem, biegunem południowym. Ja to tylko wykorzystuję, tą kulę ziemską, chociaż ja myślę sobie, że to jest dobry, dobry pomysł, żeby to wykorzystać. <clears throat> I teraz tak, jest też równik.
I tak 80% społeczności ludzkiej to są kobiety i mężczyźni tak z natury po prostu, z taką naturalnym wewnętrznym plusem albo minusem. Ale dlaczego ja nagrywam ten film? Dlatego, że w tej mojej pracy coachingowej, w ogóle coaching ma też tak, to jest w ogóle całe drzewo i tam jest też taka gałąź coaching relacyjny. Pokazuje, że wiele ludzi żyje nie na swojej półkuli. Że wiele kobiet żyje na półkuli północnej, a wiele mężczyzn żyje na półkuli południowej. Czyli powinno być w plusie, a są w minusie i odwrotnie. Mniej lub bardziej, bo można żyć w każdym miejscu tutaj na ziemi. Tak, na przykład ci, którzy żyją na równiku, to są takie pary, które opierają swoje takie właściwie partnerstwo no, na przyjaźni bardziej. Mogą godzinami ze sobą przebywać, rozmawiać. To samo im się podoba, to samo właściwie jedzą, to samo robią. Tak samo się ubierają i tak dalej. Ja tego nie neguję, każdy robi to, co lubi. Ale im bardziej człowiek jest oddalony od tego równika, im bardziej idzie w kierunku tutaj tych biegunów, tym jest większy ten taki magnetyzm przyciągania seksualnego. Niech będzie nawet to eros, wtedy jest to silniejsze. Każdy ma to, co lubi. I to jest ciekawe, bo nawet jak są takie pary, załóżmy gejowskie, to najczęściej jedna osoba jest właśnie plus, a druga jest minus. Ale dlaczego między innymi nagrywam ten film? Dlatego, że to najczęściej jest tak, że kobieta, która w sposób naturalny bardziej jest wewnętrzna minus, jej bardziej zależy na budowaniu relacji i związków i to jest dobre, ja za chwilę to wyjaśnię, ale przez to ona ma tendencję do wchodzenia w plus, do wychodzenia z tej półkuli minusowej, z tego bieguna minus i przechodzi tu w plus. I wtedy najczęściej przyciąga tutaj jakiegoś faceta z minusem i to ona się stara, pracuje, walczy.
A on zależy, kto to jest, bo jeżeli to jest jakiś synek mamusi, no to może mu się to podoba. Ale normalnie facetowi się to nie podoba. No i związek wcześniej czy później się rozpada. Może być też taka relacja, nawet nie relacja, po prostu jak kobieta jest w plusie, czyli walczy o mężczyzn, to ci mężczyźni w plusie no po prostu mają ją gdzieś i ignorują ją, albo po prostu jej nie chcą, dlatego że no dwa plusy się nie przyciągają. Proste. I dlatego ja nagrywam ten film. To jest film do kobiet, żeby im wytłumaczyć, kto to jest kobieta i kto to jest mężczyzna. I nie siedzę sama na ławce. <laughs> Z mężczyzną siedzę na ławce i być może jest z Polski, bo się śmieję, <laughs> jak mówię. I teraz tak, rdzeniem, czyli tym minusem i plusem, co to w ogóle jest? Mężczyzna jako plus, ale najpierw powiem o biologii, bo wtedy to może fajnie zrozumiecie. W ogóle niech będzie, że ta kula ziemska to jest w ogóle kobieta. Nie będzie, że to jest to nasze jajo, jak w biologii. A mężczyźni oni są w plusie, dlatego że oni mają to już z biologii, nie? Tak jak plemnik, który walczy, żeby zwyciężyć. Oni uwielbiają walkę, konkurencję, oni są w akcji, oni wtedy są sobą najbardziej, tak? I taką mają najczęściej relację, dlatego mówię, że niech będzie, że kula ziemska to w ogóle jest kobieta i oni mają taką relację do kobiety, to jest sprawdzone, jaką mają do świata, a kobieta, jeżeli chciałaby nad sobą popracować, to niech się przyjrzy temu, ma taką relację do mężczyzn, jaką ma do pieniędzy, bo pieniądze, słuchajcie, też są w plusie. Pieniądze to jest energia aktywności. I teraz tak, i też wolności, bo ten rdzeń plus tutaj, znaczy rdzeń, niech będzie biegun północny, męski biegun, to jest wewnętrzne pragnienie mężczyzny do wolności.
Rdzeniem, najgłębszym pragnieniem mężczyzny jest wyzwolenie. A najgłębszym pragnieniem kobiety, niech będzie minus, czyli będziemy wchodzili we wnętrze, do środka, jest budowanie więzi, relacji, miłość, miłość, przepływ miłości w jej życiu. Samopoczucie kobiety zależy od tego, jak przepływa w jej życiu miłość. Samopoczucie w ogóle faceta jest od tego, czy on się czuje wolny w swoim życiu, czy on ma misję wyzwalania świata. Aha, no właśnie, bo facet jest zawsze na zewnątrz. To wszystko jest bardzo fajnie z biologią powiązane i z całym światem, z naszymi biegunami. Tak jak genitalia mężczyzny są na zewnątrz, a kobiety rozrodcze wewnątrz, tak mężczyźni są na zewnątrz. Oni są powołani do tego, żeby ten świat zdobywać, tak, żeby go podbijać. I dlatego mają tą samą relację do kobiet jak do świata. Ale nie wszyscy mają dobrą relację. Bo jest wiele mężczyzn, którzy tylko podbijają świat, podbijają kobiety. Ale prawdziwy mężczyzna, który tutaj dotarł na biegun i rzeczywiście jest takim prawdziwym plusem, facetem z jajami, to jest facet, który ma misję w życiu. I ta miłość męska polega na tym, że w tej misji jest jakiś dar dla świata. Dobrze mówię. Tak. I on, jakby ten jego cel, jego misja ta zewnętrzna jest tym, co go tak naprawdę napędza. Ale to się odbija na jego relacji z kobietami. Bo tak jak jeżeli on jest tym prawdziwym mężczyzną z misją, w której jest miłość, czyli jakiś dar dla świata, tak? Coś chce dać. Mężczyzna to jest w ogóle dawca, już z biologii to jest, tak? To on w relacji z kobietami zawsze te kobiety buduje, one rozkwitają, on coś tam ma, one rosną, te kobiety w jego relacji. Nie? Tak samo świat, on chce zbudować ten świat, on chce stworzyć ten świat jako lepsze miejsce do życia. I to jest bardzo dobre. Dlaczego? Dlatego, że kobieta to jest minus.
A co to znaczy, że ona jest minus? Ona jest wewnętrzna, ona jest tym światem wewnętrznym i ona nie musi się tego wstydzić. I świat to tak świetnie zrobił, że to tak właśnie jest. Dlaczego? Dlatego, że w ciele kobiety jest człowiek kształtowany. I on tego najbardziej potrzebuje, żeby ona kochała emocjonalnie wręcz. To jest wszystko jest pro życiu. To jest bardzo, bardzo proste, co ja wam mówię. <clears throat> Jeszcze ta relacja kobiety do pieniędzy. To jest ważne, dlatego że w ogóle pieniądze dzisiaj zajmują, w ogóle mówi się, że pieniądze mają władzę. O, one są w męskiej energii, one są wszystko tutaj w plusie. I natomiast kobieta zamiast wrócić tu do swojego minusa i zrozumieć swoją wartość i zrozumieć, że jak ona będzie w tym minusie, to będzie magiczne coś takiego, że wszystkich mężczyzn i tak będzie przyciągać. I ona nie musi wchodzić w akcję, ona nie musi walczyć o mężczyzn, ona nie musi konkurować, ona nie musi nic udowadniać, nie?
Thank you very much.
I to też na tym między innymi polega, że <clears throat> wiecie, ja jestem taką w ogóle nie jestem antyfeministką, w znaczeniu, że <clears throat> ja uważam,
I can change for you. Thank you very much.
że kobieta potrzebuje mężczyzny. <laughs> I mężczyzna w ogóle istnieje tylko po to, żeby kobiecie pomagać, żeby ją uszczęśliwiać. O, żeby ją uszczęśliwiać, ale żeby też pomagać. Nie wiem, jak mi się rower nawet popsuje, nie wiem, łańcuch mi spadnie, jak ja na ulicy poproszę jakiegoś mężczyznę o pomoc, to on jest przeszczęśliwy, że on może coś dla mnie zrobić, że on sobie ręce pobrudzi. I w ogóle nagle mam mnóstwo czasu, w ogóle inne rzeczy ponaprawia w rowerze. I to jest wspaniałe. I mówienie, że my, kobiety, nie potrzebujemy mężczyzn, jest po części takim ich kastrowaniem, myślę. <laughs> Ten mężczyzna poszedł, nie wiem, czy on mnie rozumiał, czy nie. I teraz tak.
Chodzi o to, że to działa, że ta polaryzacja działa. I kobieta, która jakby zrozumie własną wartość wewnętrzną, to nie jest kobieta, która ma sobie powiedzieć, ja nie potrzebuję mężczyzn, ja sobie w życiu poradzę, ja mogę wszystko sama zrobić i wtedy zaczyna żyć w plusie i nie wie, co jest z nią nie tak, a tak naprawdę głęboko jest nieszczęśliwa. Tylko może po prostu się wycofać, wejść w plus, się zrelaksować i wtedy będzie i tak przyciągać mężczyzn. I to będzie się działo po prostu magicznie. I to jest takie fajne. I wtedy to wszystko będzie takie proste i fajne i przyjemne. Bo budowanie relacji ma być frajdą, zabawą. Mężczyzna jest w stanie doświadczyć niesamowitych przeżyć kobiecie. A jeżeli kobieta jest w akcji i walczy o mężczyznę, o pieniądze, to oni uciekają. Bo mężczyzna ma wrodzony w sobie ten biegun północny, czyli wolność. No. Ale tak naprawdę to oni to wszystko wiedzą. I to, co kobieta tak naprawdę ma zrobić, to musi zrobić, jak już znajdzie się na tej swojej półkuli i zacznie przyciągać tych wszystkich ludzi, tych wszystkich mężczyzn w sposób magnetyczny po prostu i zacznie się w tym wszystkim dobrze bawić, to to, co ona ma zrobić, <clears throat> to jest po prostu casting, w którym ma się nie pomylić. Bo kobieta, tak jak to jajo w niej, potrzebuje i jest tylko dla jednego mężczyzny. Tak? Bo tak ma to wpisane. Naprawdę, ona tak ma to wpisane. W swoich genach już. Mężczyzna odwrotnie, oczywiście. Ale ta kobieta, która jest tu w minusie i która zna wartość siebie, ona nie musi się o to martwić.
W ogóle. Bo mężczyźni zawsze wracają, jeżeli kobieta rzeczywiście jest w minusie i wierzy w mężczyzn, bo kobieta istnieje po to i podziwia mężczyzn, bo kobieta istnieje po to, żeby mężczyzna wygrał. Często w tej misji, którą on ma. Naprawdę tak jest. Pokrótko, co zrobić, jeżeli ktoś by jednak zauważył, że żyje nie na swojej półkuli i chciałby wrócić na swoją półkulę, to po pierwsze, jeżeli kobieta wróci na minus, to, bo ona jest tą ziemią, to wszystko najprawdopodobniej samo się wróci <laughs> na swoje miejsce, bo wszyscy mężczyźni w jej otoczeniu będą bardziej wtedy ukierunkowani na zewnątrz. Tak będzie.
Eikö arkkiantorille?
Bo ona jest tutaj minus, no? Ona jest ziemią. Ale jeżeli mężczyzna nie ma misji zewnętrznej, bo po prostu tak został wychowany, że nic w ogóle w życiu nie musiał robić być może, bo mama go wychowała, <laughs> to on musi... Wiecie jaka jest największa taka cecha męska? Świadomość. Ja coś o tym wiem, może się przejdę w końcu. Ja coś o tym wiem, dlatego że ja długo żyłam właśnie jako mężczyzna, nawet w zakonie, w znaczeniu takiej świadomości, takiego życia na krawędzi. W ogóle mężczyzna jest powołany do tego i ma takie pragnienie i ta wolność w nim, ten rdzeń krzyczy do niego, żeby on jakby pokonywał siebie bezustannie ku wolności i wyzwalał ten świat ku wolności, w znaczeniu, żeby on żył na krawędzi, a nawet jedną stopą dalej. I co to znaczy? Jeżeli mężczyzna właśnie poszukuje samego siebie, kim on jest w swoim rdzeniu i poszukuje swojej misji, tego daru, który on ma w miłości dla świata, bo misja to jest dar miłości jego dla świata. Mężczyźni wyrażają miłość poprzez działanie bardziej, poprzez dawanie. Mężczyzna to jest dawca, już z biologii. Więc jeżeli on chce to odnaleźć, to on musi wejść w świadomość. Co to znaczy wejść w świadomość?
Kiedy człowiek jest najbardziej świadomy? Wtedy, kiedy walczy. Wtedy, kiedy jest głodny. A? Kiedy cierpi. I dlatego właśnie najlepiej dla mężczyzny jest, kiedy on, nie wiem, pojedzie nawet na pustynię, czy weźmie namiot i gdzieś będzie próbował przetrwać w trudnych warunkach i doświadczy wielkiego trudu, cierpienia albo nawet walki na śmierć i życie. Tak. Niech przez 3 dni nic nie je. W ogóle zero, jeżeli on by chciał w ogóle wrócić z tego plus, z minusa, jeżeli tam jest, do tego plusa, żeby znaleźć swój cel, misję, to co on chce w ogóle dać temu światu, to przez jakiś czas <laughs> powinien w ogóle nie pić alkoholu, zero seksu, wstawać powinien wcześnie rano, wykąpać się w zimnym strumieniu, no wymyślam, ale wiecie, o co chodzi? O to, żeby wejść w świadomość, tak? Bo co odbiera życie w świadomości? No właśnie, wszelkie, nie wiem, jakieś nawet używki, alkohol, narkotyki, to wszystko czyni mężczyznę, że on wraca do minusa, tak? Znaczy wraca, bo się przechodzi na minus. A kobieta, jeżeli ona chce z tego plusa wrócić na ten minus, no to po prostu musi wyluzować. Jeżeli mężczyzna to jest świadomość, no to kobieta powinna się chyba trochę zapomnieć. Teraz wymyślam, nie wiem, może powinna właśnie nie iść do tej ciężkiej pracy, której nie znosi. Może jutro nie musisz wcześnie rano wstawać. Może powinnaś pójść potańczyć. Może powinnaś właśnie pojechać w jakieś miejsce, do którego zawsze marzyłaś, wypić jakiegoś, nie wiem, drinka i iść potańczyć. Why not? Katedra. Tam w środku są takie piękne freski. W ogóle jestem na Hackescher Markt. Przede mną jest 5 muzeów w Berlinie. W ogóle cudowne miejsce. To jest słynny most.
No to, co ma zrobić kobieta i mężczyzna, to ja trochę to wymyślam, ale na pewno coś w tym jest, żebyście zrozumieli, o co tutaj chodzi. Bo mężczyzna to jest ktoś, kto prowadzi. I dlatego wielki błąd popełniają kobiety, właśnie żony czasami, które chcą, przez to, że one mają te pragnienie tej relacji, tej miłości, ściągnąć tego faceta z tej jego misji zewnętrznej <clears throat> do tej relacji z sobą. I takie mądrzejsze kobiety to wiedzą, że na tym jego statku, to jeżeli to jest taki facet, facet, to on znajdzie to miejsce dla tej rodziny i że to ta rodzina będzie płynąć i się rozwijać właśnie wtedy, kiedy on będzie miał tą misję zewnętrzną. No. Mi się przypomniała historia mojej babci. Właściwie ona kiedyś opowiadała nam takie dwie podobne <clears throat> sytuacje z życia. Jedną wam opowiadałam o moim dziadku, jak kiedyś odwiedzałam jego grób. To było o tym, jak on zawalczył dla rodziny o cokolwiek, co rzucono w sklepie. Akurat były sztućce, bo oni przyjechali. Nie chcę mi się opowiadać tej całej historii. W każdym razie on jeszcze w czasach głębokiego komunizmu, jak nic nie było w sklepach, to on zawalczył dla rodziny o sztućce, która akurat rzucono w sklepie. I wrócił do domu po tej <laughs> walce z tym tłumem, z tymi sztućcami, bo obiecał mojej babci, że z czymś <laughs> wróci. Ale nie miał żadnego guzika w płaszczu i mojej babci to się szalenie spodobało. Ja trochę jestem jeszcze przeziębiona, więc ja tak głos momentami tracę. I czemu ja o tym mówię? Dlatego, że mężczyźni są kobiecie potrzebni. Mężczyzna istnieje, to nie jest moje zdanie, ale mi się ono podoba. Mężczyzna istnieje tylko po to, aby kobietę uszczęśliwiać, aby jej pomagać. <clears throat> A kobieta istnieje po to, aby mężczyzna wygrał, bo go podziwia i na niego patrzy. I ta historia, tak naprawdę druga, którą ja chciałam opowiedzieć, taka podobna, która z kolei mojej babci się przydarzyła, bo też stała w kolejce. Tam jest Nefretiti. Też stała w kolejce <clears throat> po mięso. Jeszcze zanim była dostawa. I tak długo stała w tej kolejce, a była w ciąży z moim wujkiem, że w końcu zrobiło jej się słabo. <clears throat> Więc co ona zrobiła? No przecież nie będzie walczyć, tak? No nie ma wygranej. Wyszła z tej kolejki, usiadła na pierwszej lepszej ławce, pomimo że już długo stała. Mężczyzna, który stał za nią, zatrzymał ją i do niej mówi: proszę panią, pani tak długo stoi w tej kolejce, dlaczego pani wychodzi? A ona mówi do niego, no, że jest w ciąży i po prostu słabo jej się zrobiło, no i <laughs> musi po prostu przerwać czekanie. I usiadła na tej ławce. Nie? <clears throat> Słuchajcie, motyw. Ten mężczyzna przyszedł potem do niej i przyniósł jej taki wielki kawał schabu dla jej rodziny. Jak ona zaczęła płakać, jak ona była mu wdzięczna, jak ona była szczęśliwa i powiedziała nam: ja nigdy o nim nie zapomnę. Nigdy o tym człowieku nie zapomnę. Bo wielcy mężczyźni istnieli, istnieją i będą istnieć na tym świecie.